Real Madryt strzela decydującą bramkę w doliczonym czasie gry. Manchester City deklasuje Bristol City na wyjeździe, a także koniec marzeń Emmy Hayes o finale Ligi Mistrzyń. Witam Was na tym kanale, który zostanie poświęcony kobiecej piłce nożnej. W tym odcinku powiem Wam najważniejsze wydarzenia ostatniego tygodnia w kobiecej piłce nożnej. Rozpoczynamy od Ligi F, czyli od najwyższego stopnia rozgrywkowego w Hiszpanii. W sobotę dwudziestego siódmego kwietnia Levante rozegrało wyjazdowy mecz z Sewillą. Na samym początku meczu Sevilla miała idealną okazję, aby wyjść na prowadzenie. Doskonałe podanie Antoinette Payne na pustą bramkę nie wykorzystała Christine Martin Prieto i piłka po jej strzale została wybita z linii bramkowej przez defensorkę Levante. W dwudziestej pierwszej minucie meczu piłkę po dośrodkowaniu z rzutu wolnego do bramki skierowała Maria Mendes i wyprowadziła drużynę przyjezdnych na prowadzenie. Levante przez kolejne minuty dalej próbowało podwyższyć wynik, lecz uniemożliwiała im to bramkarka Sewilli Esther Sulastres, a także słupek. Jednak przed przerwą Erika Gonzalez świetnie minęła dwie rywalki, podała piłkę do Natasy Andonowej, która pewnym strzałem na pustą bramkę podwyższyła prowadzenie. W drugiej połowie meczu zawodniczki Levante nie ustępywały w atakach i w pięćdziesiątej minucie Natasa Andonowa dopisała do swojego konta drugą bramkę w tym meczu. Chwilę później Gabi Nunes mogła strzelić czwartą bramkę dla swojej drużyny, lecz na drodze do tego stanął słupek. W pięćdziesiątej siódmej minucie meczu Sevilla strzeliła swoją pierwszą bramkę, a zarazem ostatnią w tym meczu. Po dograniu piłki w pole karne strzał głową oddała Diana Gomez. Do końca meczu obie drużyny próbowały strzelić kolejnego gola, lecz nie udaje mi się to, ponieważ strzały były albo niecelne, albo bramkarka nie pozwalała na to. A oto reszta wyników sobotnich spotkań. Villarreal przegrał jeden do dwóch z Granadą na własnym stadionie. Costa Adeje Tenerife pokonało skromnie Walencję jeden zero. Real Betis pewnie wygrał trzy jeden z Huelvą. Niedzielę dwudziestego ósmego kwietnia rozpoczęliśmy od wygranej zero dwa Atletico Bilbao z Eibarem. Następnie zatrzymujemy się w San Sebastian, gdzie lokalny Real Sociedad podejmował będący na trzecim miejscu w tabeli Atletico Madryt. Mecz mógł rozpocząć się pięknie dla drużyny z Madrytu, ale Elena Parra obroniła sytuację sam na sam z Ludmiłą, jednak napastniczka Atletico szybko zrehabilitowała się i w czternastej minucie otrzymała podanie od Vildy Boerisy, minęła bramkarkę i umieściła piłkę w siatce. Przez resztę meczu drużyna przyjezdna ciągle napierała na bramkę gospodarzy, lecz albo strzały były niecelne, albo uniemożliwiła im to świetnie dysponowana bramkarka. Niestety w dziewięćdziesiątej minucie golkiperka Realu Sociedad musiała wyciągnąć piłkę z siatki po strzale Rasheedat Ajibade. Ważne trzy punkty dopisuje sobie Atletico Madryt, a my na ostatni mecz Ligi F rozgrywany w niedzielę przenosimy się właśnie do Madrytu, gdzie Real Madryt gościł na swoim stadionie drużynę Las Planas. Od pierwszych minut zawodniczki królewskich przystąpili do ataku, jednak strzały Signe Brun czy Athenea del Castillo nie przyniosły zamierzonego rezultatu. A wiadomo, że niewykorzystane sytuacje lubią się mścić i w dziewiątej minucie Irina Uribe mocnym strzałem wyprowadziła Las Planas na prowadzenie. W dalszym ciągu meczu wyrównanie Realowi uniemożliwiała rozgrywający mecz życia Luisa Caceres albo spalony. W siedemdziesiątej piątej minucie Hailey Raso zamieniła Atenea del Castillo i dziesięć minut później wpisała się na listę strzelczyń po dośrodkowaniu Claudii Zornozy. Koniec meczu zbliżał się, a gospodyniom wynik nie za bardzo się podobał i w doliczonym czasie, a dokładnie w dziewięćdziesiątej ósmej minucie i ostatniej akcji meczu Claudia Zornoza świetnym strzałem z rzutu wolnego umieściła piłkę w siatce. To drużyna przyjezdnych schodziła z boiska na tarczy. Tak prezentuje się tabela Ligi F. Barcelona rozegra swój mecz w środę pierwszego maja, ponieważ w sobotę rozgrywała półfinałowy mecz w UEFA Women's Champions League. W kolejnej kolejce zmierzą się następujące drużyny. Ze słonecznej Hiszpanii przenosimy się do Anglii, gdzie wszystkie mecze dwudziestej kolejki Women's Super League zostały rozegrane w niedzielę. Rozgrywki zaczynamy w Liverpoolu, gdzie o godzinie trzynastej trzydzieści rywalizację zaczęły drużyny Evertonu i Arsenalu. Mecz był bardzo wyrównany, ponieważ albo zdobycie bramki nie pozwalały bramkarki, albo średnie dyspozycje napastniczek. Na początku drugiej połowy błąd Emily Fox mogła wykorzystać Martina Piemonte, lecz jej strzał oddany głową bez problemu obroniła Manuela Zinsberger. W osiemdziesiątej minucie meczu strzał Beth Mead obroniła Courtney Brosnan, ale nie miała szans z dobitką Alessi Russo. I tak drużyna z Londynu wyszła na prowadzenie. Lecz nie zdołały dowieść zwycięstwa do końca meczu, ponieważ w dziewięćdziesiątej czwartej minucie swojego pierwszego gola w karierze zdobyła szesnastoletnia Isi i doprowadziła do podziału punktów, które nie było jedynym dzisiejszego dnia w Superlidze. Gdyż takim wynikiem zakończyły się spotkania Tottenhamu z Brighton i Aston Villa z West Hamem. Passę niedzielnych remisów przerwa, przerwały zawodniczki z czerwonej części Manchesteru, ponieważ wygrały na wyjeździe z Leicester City po fenomenalnym golu Ellie Toone. Na zakończenie dnia Manchester City wyruszył na obiekt Bristol City. Pierwsza połowa zakończyła się remisem, a w trzydziestej drugiej minucie doszło do niebezpiecznej sytuacji pomiędzy bramkarką obywatelek Kiarą Keating a napastniczką Bristol Amali Theastru. W sześćdziesiątej drugiej minucie meczu pięknym trafieniem zza pola karnego popisała się Mary Fowler, a trzynaście minut później znów wpisała się na listę strzelczyń po dośrodkowaniu Yui Hasegawy. Po dwóch minutach Manchester City wygrywa już zero trzy po samobójczym trafieniu Amy Rogers. Mecz mógłby się zakończyć takim wynikiem, lecz w dziewięćdziesiątej czwartej minucie kapitanka gości Alex Greenwood strzeliła czwartą bramkę. Zawodniczką meczu została Mary Fowler. Wygrana drużyny przyjezdnych jest bardzo ważna w kwestii walki o mistrzostwo.
Teraz czas na tabelę i mecze następnej kolejki. Chelsea ma dwa rozegrane mecze mniej, a w ten weekend londyńska drużyna rozgrywała mecz w UEFA Women's Champions League, do którego właśnie przechodzimy. W sobotę o osiemnastej trzydzieści Chelsea na Stamford Bridge przystąpiła do obrony wyniku zero jeden z pierwszego meczu półfinałowego z F C Barceloną. Drużyna z Katalonii zaczęła mecz od ataków na bramkę Hany Hampton i w dwudziestej piątej minucie dopięły swego po strzale Aitany Bonmati, który rykoszetował po Kadeishy Buchanan i skierował piłkę do bramki przy samym słupku. Niektórzy porównywali tego gola do tego strzelonego przez Andresa Iniestę przeciwko właśnie Chelsea w dwa tysiące dziewiątym roku. Do końca pierwszej połowy nie padło więcej bramek. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie doszło do kontrowersji, ponieważ po tym faulu Kadeisha Buchanan otrzymała drugą żółtą kartkę i opuściła boisko, co dało Blaugranie ogromną przewagę, którą w siedemdziesiątej drugiej minucie wykorzystała wcześniej wspomniana Aitana Bonmati. Wbiegła pomiędzy dwie defensorki londyńskiego klubu Jess Carter i Ashley Lawrence, po czym została popchnięta przez tę pierwszą i padła na murawę. Sędzina meczu nie miała wątpliwości i wskazała na jedenasty metr. Jedenastkę na gola zamieniła Fridolina Rolfö. Do końca meczu Chelsea próbowała wyrównać stan dwumeczu, ale nie udało im się to i po końcowym gwizdku to Jonathan Giraldez i jego podopieczne cieszyły się z awansu do finału UEFA Women's Champions League. Zawodniczką meczu została Aitana Bonmati. Na drugą drużynę, która zakwalifikuje się do finału, musieliśmy poczekać do niedzieli, gdzie w Paryżu drużyna P S G starała się odrobić straty z pierwszej potyczki z Olympique Lyon, gdzie padł wynik trzy do dwóch. Pierwszą bramkę zobaczyliśmy dość szybko, bo już w trzeciej minucie Selma Basza po krótkim rozegraniu rzutu rożnego sprytnym strzałem zza pola karnego umieściła piłkę przy krótkim słupku. Parę chwil przed końcem pierwszej połowy wynik meczu wyrównała Tabita Chawinga. Bramkarka P S G Constance Picault podnosiła ciśnienie kibicom swoimi interwencjami, tymi wspaniałymi, a także tymi mniej pewnymi. Jednak w osiemdziesiątej pierwszej minucie musiała uznać wyższość napastniczek Lyonu. Po świetnym wystawieniu piłki przez Amel Majri piłkę do bramki wstrzeliła Daele Dumornay. I tym golem zapewniła swojej drużynie finał UEFA Women's Champions League, który odbędzie się w Bilbao dwudziestego piątego maja. Teraz pokrótce opiszę Wam sytuację w lidze francuskiej, włoskiej i niemieckiej. We Francji rozegrana została dwudziesta pierwsza kolejka pierwszej dywizji. Wszystkie mecze odbyły się dwudziestego czwartego kwietnia. P S G zremisowała jeden jeden w derbach z Paris F C. Montpellier rozgromiło cztery do zera Saint-Étienne. Lyon wygrał dwa do jeden z Guingamp. Lille nie udało się zdobyć trzech punktów u siebie, gdyż przegrał z Bordeaux jeden do dwóch. Drużyna Fleury dziewięć jeden wygrała na wyjeździe z Le Havre jeden do trzech, gdzie warto zaznaczyć, że drugą bramkę zdobyła Ewelina Kamczyk, a ponadto w meczu zagrały Dominika Grabowska i Dominika Kopińska. A na koniec kolejki do podziału punktów doszło pomiędzy Dijon i Reims. Tak prezentuje się tabela i mecze, które zostaną rozegrane w następnej kolejce.
Szybko przenosimy się na Półwysep Apeniński, gdzie w grupie mistrzowskiej Inter Mediolan wygrał zero do dwóch z Juventusem. Do niesamowitego pojedynku doszło na stadionie Fiorentiny, gdzie gospodynie podejmowały Sassuolo, a mecz skończył się wynikiem cztery do czterech, gdzie drużyna gości zdobyła bramkę kontaktową w osiemdziesiątej drugiej minucie, a wyrównującą w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie. A w grupie spadkowej dwa remisy, Napoli jeden jeden z Como i Sampdoria dwa do dwóch z Pomigliano. Tak prezentują się tabele obu grup i rywalizacje w ramach kolejnej kolejki. W niemieckiej Bundeslidze R B Lipsk wygrał z Bayerem Leverkusen, a w pierwszej drużynie aptekarek wystąpiła Nikola Karczewska. Essen wygrał dwa do jednego z Hoffenheim, Eintracht Frankfurt pewnie wygrał cztery do jednego z F C Norymbergią. W drużynie przyjezdnych od sześćdziesiątej pierwszej minuty zagrała dwudziestoletnia Weronika Kaczor. F C Köln wygrało z Freiburgiem dwa do zera, gdzie w składzie drużyny zwycięskiej wystąpiła od pierwszej minuty Martyna Wiankowska, a w osiemdziesiątej drugiej minucie na boisko weszła Adriana Achcińska. Niestety nie znalazło się miejsce w składzie dla Natalii Padilli. Wolfsburg wygrał na wyjeździe jeden do czterech, a ostatnią bramkę zdobyła Ewa Pajor, a także zaliczyła asystę przy trzecim trafieniu. Ostatnim meczem rozegranym w ramach dziewiętnastej kolejki Bundesligi był mecz Bayernu Monachium z Werderem Brema, który zawodniczki Bayernu wygrały trzy do zera. Oto tabela, a także mecz dwudziestej kolejki. Na chwilę przenosimy się za ocean, a dokładnie do Stanów Zjednoczonych, gdzie została rozegrana szósta kolejka National Women's Soccer League. Orlando Pride wygrało dwa do trzech z Washington Spirit. Angel City nie zdołało się zremisować z Kansas City Current, tracąc bramki w dziewięćdziesiątej i dziewięćdziesiątej trzeciej minucie meczu. North Carolina Courage skromnie wygrało jeden zero z Seattle Reign. Utah Royals zremisowała z Houston Dash zero do zera. Portland Thorns pewnie wygrało na wyjeździe z Chicago Red Star zero do dwóch po trafieniach Sophie Smith. San Diego Wave wygrało z Bay F C dwa do jednego po golu w siedemdziesiątej ósmej minucie. A rzutem na taśmę Gotham F C remisuje z Racingiem Louisville po golu Rosy Lavelle w dziewięćdziesiątej siódmej minucie meczu. Tak wygląda stan punktowy i siódma kolejka National Women's Soccer League. A na sam koniec wracamy do naszej rodzimej Ekstraligi. W osiemnastej kolejce U J Kraków zremisował ze Śląskiem Wrocław dwa do dwóch. Zawodniczki Czarnych Sosnowiec zdeklasowały rywalki z Pogoni Tczew, strzelając im aż siedem bramek i nie tracąc ani jednej, a cztery bramki zostały zdobyte w samej końcówce meczu w przeciągu dziesięciu minut. Medyk Konin na własnym stadionie wygrał ze Stomilankami Olsztyn trzy do jednego, U K S S M S Łódź nie dał cienia wygranej, A P Orlen Gdańsk wygrywając z nimi dwa do zera. Górnik Łęczna nie zdołał wyrównać wyniku w meczu z Pogonią Szczecin i przegrał dwa do jednego, a w meczu Rekordu Bielsko-Biała z G K S-u Katowice padł bezbramkowy remis. Tak prezentuje się tabela i następne mecze. Lajkujcie, subskrybujcie i dajcie znać, czy film Wam się podobał i czekajcie na kolejne newsy z kobiecej piłki.